Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj nie o jeżdżeniu rowerem, dzisiaj będzie o planowaniu jazdy na rowerze. Do tego służy najlepsza do tej pory na rynku aplikacja, czyli mapy.cz produkcji czeskiej. Jest całkowicie darmowa, jest bardzo użyteczna, jest bardzo lekka, nie obciąża telefonu, posiada bardzo wiele ciekawych funkcji, które na pewno Wam się przydadzą, z których najczęściej będziemy pewnie korzystać. Nie posiada natomiast rozbudowanych większych funkcji, które korzystają zawodowi kolarze czy tacy bardziej zaawansowani. Te już funkcje znajdziecie tylko i wyłącznie w tych płatnych aplikacjach. Natomiast ta jest prosta, czytelna, funkcjonalna, jak już wspomniałem, lekka. Zapraszam do odcinka, omówimy sobie szczegóły techniczne dwóch opcji używania tej aplikacji. Szybko omówimy sobie podstawowy panel informacyjny, który jest w przeglądarce. Wszystkie narzędzia, które są dostępne, a przynajmniej te najważniejsze. Teraz sobie omówimy najprostsze tutaj rzeczy, które są dostępne w panelu głównym, które nas najbardziej będą interesowały. Więc tak, na początek proponuję, abyśmy zobaczyli, jak wyglądają mapy do dyspozycji. Interesuje nas głównie ta mapa lub ta mapa. Ta choćby tylko i wyłącznie po to, żebyśmy podejrzeli sobie, jak wygląda dany teren. Czasami się to przydaje. Tutaj mamy mapę turystyczną, z której najczęściej będziemy korzystać. Tutaj mamy jeszcze opcję na przykład zdjęcia, które Wam się pojawią. Jak widzicie, użytkownicy tutaj dodawali swoje własne zdjęcia. Wy też oczywiście możecie to robić. Możecie też na przykład zobaczyć sobie kamery internetowe, które działają albo cały czas, albo mają jakieś nagranie pozostawione. Dobra, wróćmy teraz do naszej mapy turystycznej. Widok 3 nas nie interesuje, areal to jest oczywiście tylko mapa satelitarna. Przejdźmy teraz tutaj do tego paneliku małego. Tu mamy na przykład kilkanaście opcji, z których prawdopodobnie najczęściej będziemy korzystać. Jeżeli już w ogóle będziemy korzystać, to oczywiście pomiar odległości i powierzchni. Czasami się to przydaje, tak w linii prostej zobaczyć sobie, jak wygląda jakaś droga lub zobaczyć sobie, jak dana droga jest rzeczywiście długa. Po najechaniu na przykład na jakiś fragment drogi możemy sobie dokładnie sprawdzić, utworząc kilkanaście punktów, powiedzmy tu, tu, tu. Tych punktów jest też niezliczona, podejrzewam, ilość, aby jak najbardziej precyzyjnie sobie określić daną drogę. No i widzicie, to jest 2,5 km. Żeby wyjść i zakończyć pomiar, klikamy tutaj. Wychodząc całkowicie z tego panelu, klikamy w tą właśnie ten krzyżyk. Dobra, to tyle z tej strony. Przejdźmy teraz tu, co to oznacza. To jest nasza aktualna lokalizacja. Jeżeli mamy na przykład laptopa, jesteśmy w knajpie, no to sobie tam coś sobie planujemy, no to pokaże nam tą lokalizację. Tu mamy powiększ lub pomniejsz mapę. Możemy to też robić oczywiście kółkiem z myszką lub na przykład Tutaj przesuwać sobie strzałkami na klawiaturze lub powiększać sobie plusem lub minusem na klawiaturze. Dobra, przejdźmy teraz do najważniejszych, czyli planowanie. I skupimy się tylko i wyłącznie teraz na rowerze. Te poszczególne nas nie interesują, nie będę tutaj specjalnie w nie wchodził. To naprawdę możecie sobie sami sprawdzić, jeżeli potrzebujecie. Tak więc tu mamy zamek w Siewierzu, sobie tutaj aktualnie zaznaczyłem. Dobra, i teraz mamy ten nasz zamek w Siewierzu. No i możemy na przykład do tego zamku od razu sobie pojechać. Więc jak widzicie, mamy tutaj od razu opcję planuj do tego miejsca lub z tego miejsca. Więc tutaj możecie sobie znaleźć ulice, miejsca, jakieś atrakcje i tak dalej. No, bardzo duża ilość informacji, które możecie tutaj znaleźć poprzez ten panel bezpośrednio, czy jakąś ulicę, tak jak wspomniałem, czy jakieś miejsce. Tutaj mamy planowanie, o którym zaraz sobie powiemy więcej. No i tutaj w tym panelu mamy moje mapy. Najpierw musicie oczywiście utworzyć sobie konto, aby móc w pełni korzystać z przeglądarki. No i tak samo korzystać z przeglądarki i opcji, które są w telefonie, w aplikacji. Jest to jedno konto pod dwoma jakby urządzeniami. No i tutaj mamy oczywiście wszystkie nasze mapy, które sobie możemy zapisać, zdjęcia, które zrobiliśmy i włączyliśmy do mapy. Możemy tutaj oczywiście oceniać różne miejsca, do których dojechaliśmy, czy to atrakcje turystyczne, czy jakieś na przykład zakwaterowania, bary i tak dalej, czy jakieś miejsca, czy też na przykład jakieś informacje zgłaszając w formie na przykład, że coś jest nieprzejezdne i tak dalej. Tu są nasze aktywności, tu są nasze trasy. Tu akurat będziemy widzieć różne rzeczy, które mieliśmy okazję, czy to będzie wycieczka piesza, czy to rowerowa. Tutaj jest to oznaczone właśnie ikonką ludzika lub roweru. Czyli to są nasze rzeczy, te aktywności, z których żeśmy skorzystali, a tu mamy miejsca i trasy, które sobie, widzicie, zaplanowaliśmy. Wszystkie. Tu mamy dodatkowe jeszcze podkatalogi, czyli katalog moje wycieczki po okolicy, ślady GPX oraz mapy. I teraz możemy to, tutaj też możemy oczywiście importować plik GPX, jeżeli ktoś nam podeśle jakiś plik ze swojej trasy, możemy sobie go wrzucić do map, no i w ten sposób będziemy mogli na przykład tutaj przerzuć, gdzie tak to wygląda. Tutaj momentalnie przejdziemy do, na przykład, nie wiem, do dysku te nasze pliki GPX się znajdują. Możemy też otworzyć oczywiście kolejny katalog, jeszcze jakiś na przykład dla znajomych i na przykład taki katalog wspólnie ze znajomymi na przykład sobie utworzony, no to będziecie mogli się nim dzielić. Jeżeli na przykład mielibyście wspólne konto na przeglądarce, no to możecie się te konto sobie dzielić i wspólnie mieć taki właśnie katalog lub też po prostu tylko i wyłącznie dla siebie. To tyle, jeżeli chodzi o omówienie podstawowego panelu informacyjnego z wszystkimi narzędziami dostępnymi w przeglądarce. Potem sobie przejdziemy już do samej aplikacji, tam omówimy dokładnie te same elementy, no ale tam troszeczkę nieco inaczej wyglądają.
Planowanie wygląda w bardzo prosty sposób. Mamy do dyspozycji, jak już wspomniałem, skupiamy się tylko na rowerze, mamy do dyspozycji rower górski, czyli to będzie wyznaczanie trasy głównie przez drogi asfaltowe o niskim natężeniu ruchu. I tutaj możemy sobie wskazać jakiś punkt, powiedzmy, nie wiem, jak to będzie tutaj gdzieś Warszawa, punkt końcowy powiedzmy Częstochowa. I teraz zobaczycie, mamy trzy trasy do wyboru, to zależy, która nam będzie bardziej leżała. Możemy dodawać pomiędzy punktem startu a końcem, dodawać punkty pośrednie, na przykład przez Lublin. Możemy dodawać punkt końcowy, na przykład w Poznaniu. Możemy oczywiście punkt końcowy, tutaj możemy sobie te punkty zamieniać, na przykład w tym momencie koniec będzie startem. Możemy oczywiście je wszystkie kasować. Tu mamy informację o przejazdach z danego punktu do punktu. No i możemy sobie tutaj też poprzez tą strzałkę zmienić start lub po prostu sobie przesuwać. Tu też możemy sobie wzajemnie poprzesuwać te wszystkie elementy. Algorytm, widzicie, będzie trochę wariował, a natomiast no, tak to mniej więcej wygląda. No i tu oczywiście wcześniej pokazałem Wam te trasy, jakże są trzy do wyboru, możecie sobie wybrać. Teraz tak, możecie sobie zapisać tutaj do własnego katalogu, który sobie utworzycie, czyli albo ten, który już macie wybrany, lub ten, lub jakiś całkowicie nowy. Możecie oczywiście zmienić sobie nazwę tej wycieczki. Możecie oczywiście udostępnić Facebook i inne portale lub na przykład sam link. No i eksportuj do pliku GPX dla urządzeń Garmin czy innych urządzeń obsługujących ten format. No i znów mamy pogoda na trasie obecnie, czyli dzisiejszego dnia lub też na przykład kilka dni później, jak ona będzie się kształtowała. Tu mamy do wyboru jeszcze opcję opadów lub wiatr. Jeżeli chodzi o wiatr, to jest dość przydatna funkcja, bo możemy sobie stwierdzić, z którego kierunku będzie ten wiatr wiał, jak on będzie silny i czy rzeczywiście się wybierać danego dnia, czy też nie. No i oczywiście dostajemy też opcję wyboru profilu wysokościowego, który nam pokaże, jak wygląda przebieg tej trasy pod względem podjazdów i zjazdów. To tyle, jeżeli chodzi o planowanie ręczne. Przejdźmy teraz do najfajniejszej funkcji według mnie, czyli planowanie wycieczka po okolicy. I teraz tutaj na przykład znów klikamy sobie na Warszawę. Ten punkt oczywiście możecie sobie wybrać całkowicie dowolnie. No i tak, mamy Warszawa, klikamy na wycieczka po okolicy. I teraz przechodzimy sobie tutaj na rower i możemy sobie zwiększyć tą wielkość tej pętli. Widzicie, ta pętla się zwiększyła. Maksymalnie macie 143 km, w aplikacji zdaje się 150 km. W każdym razie macie po drodze też oczywiście informacje dotyczące, co tam gdzieś po drodze się znajduje ciekawego. No i znów macie opcję znów zapisz, udostępnij, eksportuj, czyli to jest bez zmian. Możecie sobie na przykład tą <clears throat> pętlę edytować w formie takiego przesunięcia.
w tą stronę. Trochę to zajmie aplikacji. Możecie sobie ten punkt tutaj na przykład też przeciągnąć w tą stronę. Tak więc jest to jakaś taka forma edytowania tej wycieczki po okolicy. No i tu oczywiście są informacje dotyczące kilometrów oraz czasu przejazdu danej pętli. Jest to oczywiście uśrednione. Co jeszcze? Znaczy widzicie teraz tak, jeżeli będziecie sobie edytować tą trasę, to kończy się suwak. Suwak automatycznie się już kończy, nie ma możliwości do tego powrotu. Chcecie wrócić do tego, no to musicie powrotem wyjść z tego, wskazać początek znów Warszawa. Najlepiej wiedzieć, z którego miejsca zaczynaliście. No i znów wycieczka po okolicy. No i tu sobie znów możecie kliknąć w któreś z tych miejsc na tym pasku. No i pokażę Wam znów jakąś pętlę. Pętle będą się występowały w różnych częściach mapy. To nie jest tak, że tylko i wyłącznie ta pętla się powiększa. Tutaj możecie sobie dać na przykład w tą stronę. No i widzicie to, trasy będą się przemieszczały. Im więcej tych kilometrów będziecie dokładać, tym lokalizacja pętli będzie w innej części mapy. Widzicie, teraz na południowy wschód się przemieściła. Tak więc maksymalnie 145 km, tak? No rzeczywiście 145 km to jest maksymalna trasa, jaką możecie zrobić. Teraz jeżeli będziecie chcieli edytować ten fragment, automatycznie wychodzicie z opcji suwaka, czyli w tym momencie jakby wy decydujecie o tej trasie. No, automatycznie się skończyła możliwość edytowania tej trasy poprzez odległości. No ale myślę, że nie stanowi to większego problemu, a na pewno urozmaica tą trasę, którą sobie zaplanujecie, czy też tą, którą zaplanował Wam algorytm aplikacji. No, oczywiście również możecie sobie to wszystko pozapisywać. Dobra, teraz wszystko, jeżeli chodzi o przeglądarkę internetową, a przejdźmy sobie teraz do aplikacji w telefonie. Ok, tak wygląda panel w samym telefonie. Dobra, i omówimy sobie pierwsze elementy, które tutaj są dostępne. Też będziemy skupiać się tylko i wyłącznie na jeździe rowerowej. Tu mamy dokładnie to samo, co mieliśmy w przeglądarce internetowej, czyli wyszukiwarka. Tu możemy też użyć głosu do wyszukiwania. Tu jest informacja o tym, że jesteśmy zalogowani. Tutaj mamy opcję wstrzymaj, jeżeli zatrzymasz się, żeby nie rejestrował po prostu czasu przejazdu, tylko i wyłącznie czas realny, a nie czas postoju. Wchodzimy z tego. No i teraz przejdźmy sobie tutaj do takich pierwszych informacji, które mamy w dolnym lewym rogu, czyli tu wybór map. Tu już mamy ustawienia tych map. Tu mapę turystyczną jako domyślną. Wejdziemy w ustawienia, to mamy tutaj interesujące nas dodatkowe punkty ustawień, czyli cieniowanie, nachylenie stoku, ręczne obracanie mapy i preferowana mapa, czyli to zawsze będzie się otwierała mapa turystyczna. Dobra, wychodzimy z tego. Zanim wejdziemy do panelu głównego, no to tu oczywiście mamy jeszcze ustawienie naszej lokalizacji aktualnej. No i teraz mamy informację, czyli nasze konto, że jesteśmy tu zalogowani, moje mapy, czyli to, co jest w przeglądarce internetowej, znajdziemy te wszystkie wycieczki tutaj, dokładnie, te wszystkie nasze interesujące nas wycieczki, które sobie już zaplanowaliśmy. To samo znów mamy te aktywności, które już miały miejsce, ocena miejsc, przez które przejechaliśmy, no i zestaw zdjęć, które robiliśmy na szlaku podczas jazdy. Dobra, wychodzimy z tego. Wracamy z powrotem do naszej menu. No i tutaj mamy planuj trasę. No i mamy dokładnie moja lokalizacja, czyli jakakolwiek, którą sobie wybierzecie obecnie. Wskaż koniec. No i powiedzmy, niech to będzie zamek Bobolice. No i automatycznie widzicie, znów mamy trzy trasy do wyboru. I to samo dotyczy tutaj też wybór roweru, czyli tutaj mamy rower górski lub szosowy. Jeżeli zmienimy teraz w tym momencie na rower szosowy, droga zostanie wyedytowana i przesunięta w zupełnie inne miejsce mapy. Możecie sobie oczywiście to po swojemu zrobić. To jest tylko i wyłącznie taki szybki przelicznik trasy i ustawienie tej trasy przez aplikację. Dobra, teraz wchodząc sobie tutaj, możemy sobie oczywiście podejrzeć informacje dotyczące tych tras, czyli znów mamy do wyboru kilometraż tych tras i ich czas przejazdu. Pogoda na trasie to jest tak samo, taka sama jak czyli w komputerze. No i tak samo możemy eksportować oczywiście te pliki. Również możemy podejrzeć sobie profil wysokości dotyczący każdego z poszczególnych wyborów tras. Niestety to zjeżdża, co jest trochę irytujące. No i oczywiście znów możemy sobie zapisać trasę lub udostępnić w taki sam sposób, jak odbywa się to w przeglądarce. Natomiast jeżeli zdecydujemy się na którąś z tych tras, możemy automatycznie nacisnąć na nawiguj i przechodzimy do panelu głównego nawigacji, czyli tutaj będzie informacja o przybyciu, czas przejazdu oraz ilość kilometrów. W tym małym okienku tutaj dolny lewy róg to jest kilometry na godzinę, nasza bieżąca prędkość. U góry na zielonym tle jest strzałka, czyli po prostu informacja, w którym momencie należy skręcić i za ile metrów oraz nazwa ulicy, przez którą będziemy przejeżdżać. Tu mamy opcję wypośrodkuj i nasza mapa będzie wyglądała z góry, tak mniej więcej będziemy widzieli, jak on wygląda ten przejazd. Klikając ponownie, wracamy do opcji po prostu jazdy. Naciśniemy na ten przycisk tej strzałeczki, przechodzimy do menu trasy i tutaj możemy sobie albo ją edytować, czyli znów wracamy do naszego panelu głównego, klikamy na wyjdź. No i teraz akurat widzicie się, zakończyłem teraz tą trasę, ale to nie jest żaden problem. Możemy zrobić to ponownie. Wskaż koniec.
No, Zamek Bobolice, czyli to jest ostatnia nasza trasa. Dobra, dajemy nawiguj. Wracamy do naszego panelu menu tutaj podręcznego. No tu mamy udostępnij swoją trasę komuś, kto może nas aktualnie podczas naszej jazdy cały czas obserwować, gdzie jesteśmy w danym miejscu. Bardzo przydatna funkcja, zwłaszcza jeżeli mamy dzieciaki, które się wybrały na wycieczkę. Drugą opcją to są ustawienia, czyli ustawienia samej aplikacji podczas nawigowania, czyli tutaj mamy tryby dzienny, automatyczny, czyli jeżeli będzie wieczór, samo się przełączy na tryb nocny. A nawigacja głosowa, która czasami się przydaje, jest nieco ten głos irytujący tej kobiety, no ale być może gdzieś tam się to da pozmieniać, bardziej chyba w samym telefonie. Tutaj mamy poziom głośności tych wskazówek, odtwarzanie dźwięki, tu mamy o przekroczonej prędkości, ponownym obliczaniu trasy po zjechaniu z niej, zawiadomieniu o zdarzeniach drogowych, wypadki, roboty drogowe i tak dalej. Tutaj przechodzimy, mamy opcję głośnika, czy z telefonu, czy połączenia telefoniczne domyślne. Przechodzimy dalej, tu mamy widok pochylony, widok 2D. To w wypadku, jeżeli chcemy jechać z widokiem 2D, to będzie to wyglądało w ten sposób podczas nawigowania lub po prostu wracamy do widoku pochylonego. Automatyczne wypośrodkowanie, jeżeli przesuniecie mapę w którymś momencie, to ona po 5 sekundach wróci do tego samej pozycji, podczas której cały czas jedziecie. No i tutaj mamy mapa podczas jazdy samochodem, czyli tutaj jest turystyczna, możecie sobie zmienić na podstawową lub którąkolwiek z nich. No i ostrzeżenia o... A tu jeszcze są dość istotna informacja w ustawieniach, czyli to, co będzie przy tej głównej strzałce podczas jazdy, tej strzałki nawigacyjnej, to możemy sobie dodać następny przystanek, aktualna lokalizacja, wysokość nad poziomem morza lub też po prostu nic nie dodawać. Także widzicie, ta strzałka tutaj przy opcji online będzie się pokazywała informacja o wysokości. No i tak mniej więcej wygląda ten panel jazdy. O minusach, no to powiem Wam za chwilkę, na co warto zwrócić uwagę podczas jazdy, że będąc w trasie, zjedziecie z tej trasy, może się okazać, że nawigacja będzie dość długo przeliczać. Dzieje się tak dlatego, że może mieć problem po prostu ze złapaniem sygnału. Może mieć też problem z obliczeniem tej drogi w taki sposób, żeby ona była dla nas jak najlepsza, najkorzystniejsza czy bezpieczna. Może to trwać czasami dość długo. Tutaj trudno powiedzieć, jak długo to dokładnie trwa, bo to zależy od wielu czynników. Natomiast no, prędzej czy później ona się przeliczy. Jeżeli będzie to trwało bardzo długo i chcecie jechać inną drogą, no to proponuję rozpocząć jeszcze raz planowanie tej nawigacji od miejsca, w którym aktualnie jesteśmy, do miejsca docelowego. Prawdopodobnie pokaże nam inną drogę, chyba że takiej możliwości w ogóle nie będzie, no to w tym momencie pokażę nam dokładnie tą samą drogę, która była poprzednio. To tyle. Dobrze, możemy sobie teraz wyjść. Tutaj mamy opcję oczywiście wyjścia z nawigacji.
I wracamy do naszego menu, w którym sobie omówimy dodatkowe opcje. Tutaj na przykład mamy wycieczkę po okolicy, czyli to jest dokładnie to samo co w wersji komputerowej. Do wyboru mamy znów oczywiście rower, do wyboru mamy oczywiście znów kilometraż i tu mamy 147 km. Ten kilometraż też się czasami potrafi zmienić, bo ostatnio było na przykład 149 km, tu macie 147. No także tak to mniej więcej wygląda. No też Wam będzie ustawiać te same trasy co na komputerze z użyciem tego samego miejsca startu i te same odległości, które sobie ustawicie, prawdopodobnie będą ustawione w ten sam właśnie sposób. Tutaj oczywiście do wyboru również macie piesze wędrówki, rower, narciarstwo biegowe. Tutaj oczywiście to sama sytuacja, czyli za i eksportuj, pogoda na trasie, profil wysokościowy. No i tutaj oczywiście w głównym oknie, czyli zapisz. Możemy sobie zapisać, zmieniając nazwę, do którego nam katalogu najlepiej zapisać. No i coś tu mamy jeszcze. Gdzie pojawiła się informacja, dobra. No i oczywiście też można udostępnić. Tu mam akurat wyłączony internet ze względu na ciągle pojawiające się powiadomienia, więc wyłączyłem to na chwilę, no ale generalnie będzie to opcja z użyciem wysłania przez internet tej trasy, czy to na Facebooka, czy komuś wysyłamy linka, czy też mailem. Tak więc, jak widzicie, aplikacja jest bardzo prosta, korzystanie z tej aplikacji jest bardzo proste, jest intuicyjna, nie ma tu za dużo wodotrysków, które no, mogłyby w jakiś sposób nas rozpraszać, komplikować planowanie tych tras. Tak więc Mapy 3 jako aplikacja darmowa jest bardzo prostą aplikacją, przede wszystkim jak na darmową aplikację, w której nie wyskakują żadne reklamy, nie musimy wykupywać żadnych subskrypcji. To jest naprawdę rewelacyjna aplikacja. Jeszcze zapomniałem Wam tutaj dodać o jednym elemencie, czyli mapy offline. Możecie sobie, widzicie, pobrać te mapy, możecie korzystać z tych map w sytuacji, kiedy nie macie internetu, a jedynie działa sam oczywiście GPS, no to wtedy możecie sobie pobrać tę mapę na przykład całej Polski, lub możecie sobie pobrać jakiegoś konkretnego państwa, przez które przyjedzie Wam przejeżdżać, czy to samochodem, czy to na rowerze, czy w jakiejkolwiek innej aktywności w danym kraju. Czy będziecie zwiedzać na przykład jakiś kraj, no to warto sobie w tym momencie ściągnąć taką mapę. Mapy są bardzo często aktualizowane, tak więc jesteśmy naprawdę na bieżąco. Bazowane jest to oczywiście na mapach OpenStreetMap, tak więc są to bardzo dokładne mapy. Co tu jeszcze mamy? No tu mamy oczywiście ten uruchom rejestrator. No w zasadzie wszystko, nic ciekawszego tutaj nie ma. Z kolei na samym dole macie tutaj Facebook, Twitter i Instagram. To są po prostu profile twórców aplikacji. Jeżeli macie jakieś pytania do nich, czy nie wiem, chcecie coś dodać od siebie, no to możecie się tam sobie po prostu pokonwersować z nimi. No ewentualnie zgłosić błąd. Tutaj macie pewnie o, pierwsza pomoc, pomoc lokalna. Widzicie, tutaj macie na przykład bardzo fajna opcja podczas jakiegoś zdarzenia jakimś wypadku czy takiej sytuacji awaryjnej. No i tutaj oczywiście jest o aplikacji, oceń aplikacji, informacje prawne, legenda lub skontaktuj się z nami. Tutaj możecie też wysłać swoje sugestie co do samej mapy. No i tutaj oczywiście również macie zgłoś samą mapę, czyli komentarz. Także widzicie, jest całkiem sporo opcji komunikacji z producentami. Jeżeli chodzi o jej użytkowanie tej aplikacji podczas jazdy, no to jest bardzo energooszczędna, muszę przyznać, chociaż brakuje mi teraz na przykład w tym momencie wyboru ciemnego, no ale być może w przyszłości twórcy zdecydują się tą opcję wprowadzić. No i jest stabilna. Bardzo rzadko się zdarza sytuacja, żeby aplikacja się sama wyłączyła. Jeżeli będziecie na przykład planować jakąkolwiek trasę na zasadzie wycieczka po okolicy, warto sobie tą trasę zapisać, ponieważ dopóki nie wystartujecie, aplikacja będzie przez jakiś czas czekała na Waszą reakcję, a po jakimś czasie, jeżeli się nie ruszycie, aplikacja uzna, że dojechaliście już do miejsca docelowego i wyskoczy Wam komunikat o ocenie tej wycieczki. Także znów, żeby wywołać tą wycieczkę, najlepiej wejść do menu, uruchomić i dopiero ruszyć. Więc tak, to taka rada jeszcze na sam koniec. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że nie przedłużałem za bardzo, jakoś tak nie rozgadałem się specjalnie, a opis samej aplikacji jest dla Was zrozumiały. Pozdrawiam Was serdecznie, no i do zobaczenia na jakiejś trasie, gdzieś nam się uda spotkać. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do polajkowania, zapraszam do komentarzy, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tej aplikacji lub uwagi, jeżeli coś powiedziałem nie tak, jeżeli coś z czymś się pomyliłem, to bardzo jestem otwarty na taką konstruktywną krytykę czy sugestie. No a tymczasem jeszcze raz pozdrawiam i dziękuję.